Sposób.
Mhm. Dziękuję. Teraz czas na wymianę opinii między wami, a potem za chwilę mi się włączę.
Może jeszcze się odniosę do tej reformy. Wczoraj mieliśmy takie szkolenie w szkole, była pani psycholog i pani psycholog powiedziała tak, że my jako nauczyciele nie mamy żadnych uprawnień do przygotowania takiej karty. Dlatego, że żeby przygotować taką kartę, to powinniśmy mieć wykształcenie psychologiczne, pedagogiczne pięcioletnie. Natomiast na dzień dzisiejszy żaden nauczyciel z nas, żaden nauczyciel w zasadzie tego dobrze nie zrobi. Nie ma takiej możliwości. Powiedziała nawet wprost, zapytała, czy my jako nauczyciele nie powiedzieliśmy nie, nie zbuntowaliśmy się przeciwko temu, bo skoro nie mamy uprawnień, to tak naprawdę nie musimy tego robić. No i teraz są takie sytuacje, że z jednej strony mamy rozporządzenie, mamy wprowadzać, a z drugiej strony nauczyciele akademicy w ten sposób podchodzą do tego zagadnienia, prawda? Uczą również w ten sposób no, nauczycieli, być może przyszłych pedagogów, w zasadzie tak ich nastawiając do tego rodzaju pracy, do tego zadania. No, byliśmy zaskoczeni troszkę <laughs> na tej radzie.
No to znaczy pani psycholog była nieprzygotowana, dlatego że ja się poniekąd z panią psycholog zgodzę, że nauczyciele nie są przygotowani, bo tego też doświadczamy tak naprawdę w pisaniu tych kart, ale przeczy rozporządzeniu. Bo w rozporządzeniu jest napisane wprost, że zespoły tworzą wszyscy nauczyciele, wszyscy tworzą kartę, wszyscy tworzą plan działań wspierających przy pomocy psychologa, pedagoga szkolnego bądź osób pracujących w poradni na danym terenie, bo wiadomo, my mówimy o realiach miejskich. My mamy w szkole psychologa, pedagoga, przynajmniej psychologa czy pedagoga, ale są szkoły wiejskie, które na przykład poradnia obejmuje 7 szkół w rejonie i mają jednego pedagoga z poradni na 7 szkół, więc tak naprawdę nie ma możliwości, żeby ten pedagog skutecznie pomógł w każdej szkole. I tutaj rzeczywiście, natomiast także to, że to przeczy rozporządzeniu, jakby to jest wprost napisane, kto tworzy zespół. I to miało właśnie pokazać i też rozporządzenie jakby dookoła komentarzy dotyczących tego rozporządzenia wprost wskazują, że nauczyciel jest przygotowany po studiach pedagogicznych do przygotowania podstawowych informacji. Oczywiście z wyjątkiem może interpretacji poradni.
Nauczyciel z przygotowaniem pedagogicznym, nie po studiach pedagogicznych, tylko z przygotowaniem.
Tak, ale zakłada się, tak, z przygotowaniem, bo każdy, który idzie do szkoły, to przygotowanie pedagogiczne ma, czyli podstawy dydaktyki, metody, formy, środki, bo to trzeba jakoś określać, prawda? I tak naprawdę przecież nauczyciel określa metody pracy na swoim przedmiocie, w jaki sposób to będzie robił, czyli podstawową wiedzę posiada. Natomiast jest, myślę też, to jest moje osobiste zdanie, Tytuł tego rozporządzenia jest wysoce stresujący i powodujący bulwersowanie się nauczycieli, ponieważ brzmi: Rozporządzenie w sprawie zasad udzielania i organizacji pomocy psychologiczno-pedagogicznej w publicznych przedszkolach, szkołach i placówkach. Pomoc psychologiczna, pedagogiczna łączy się absolutnie z pedagogiem i psychologiem. Więc pierwszy zarzut nauczycieli przedmiotowców, a co my mamy do tego? My nie jesteśmy fachowcami. Natomiast tutaj wchodzi problem przy pisaniu PDW. Ja nie potrafię dostosować wymagań na matematykę jako pedagog. Nie wiem, jak pomóc matematykowi, nie wiem, jak pomóc angliście, nauczycielowi tam polskiego, geografii i innych przedmiotów. Ja umiem napisać plan działań na socjoterapię, na konsultacje psychologiczne, na terapię dysleksji czy logopedię, jeżeli mam takie przygotowanie, prawda? I tutaj właśnie z pomocą służy specjalista, ale do końca nie jest też to, ja myślę, że to nie jest do końca tak, że nie jest przygotowane. Poniekąd nie, ale poniekąd też tak.
Słuchajcie.